Chciałem Ci życzyć, abyś gdy usiądziesz przed kolejnymi świętami lub kolejnym Sylwestrem, nie tymi tylko kolejnymi, i spojrzysz na miniony dwa tysiące dziewiętnasty rok, żebyś mógł szczerze stwierdzić, że niczego nie żałujesz, że nie było tam żadnych niepotrzebnych decyzji, akcji, słów lub braku odpowiednich decyzji, akcji, słów, gdy te były potrzebne. Żebyś po prostu mógł szczerze stwierdzić, że jesteś naprawdę zadowolony z tego, jak wypełniłeś ten czas.
Życzę Ci wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz absolutnej pewności w to, że my jako ludzie mamy nieskończony potencjał i to, co nam się wydaje być dzisiaj trudne, za rok czy dziesięć lat będzie po prostu możliwe.
W te święta chciałem życzyć Ci tylko dwóch rzeczy. Pierwszą z nich niech będzie mądrość, która pozwoli Ci wybierać szybko i skutecznie, zyskiwać pewność swoich wyborów, widzieć to, co jest w zasięgu Twoich możliwości i na co masz wpływ i odróżniać to od rzeczy, na które nie masz wpływu. Drugą rzeczą niech będzie samokontrola, która pozwoli Ci całą swoją mądrość wykorzystać w pełni. I wejść i trwać na ścieżkach, na które Ci ta mądrość wprowadzi.
A ze swojej strony chciałbym życzyć Ci zdrowych i spokojnych świąt oraz wytrwałości w dążeniu do osiągnięcia idealnej wersji samego siebie.
Z okazji nadchodzących świąt życzę Wam, aby te święta upłynęły Wam w atmosferze wzajemnej wyrozumiałości i bliskości. Aby nadchodzący czas, dla wielu osób czas podsumowania minionych miesięcy, pozwolił Wam lepiej zrozumieć Wasze potrzeby, to, co jest dla Was ważne. A nadchodzący rok był rokiem samorealizacji, spełnienia, lepszego poznania siebie.
Życzę Ci spokojnych, radosnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, a na nowy rok siły i determinacji w codziennej walce o najlepszą wersję siebie i przede wszystkim prawdziwej odwagi do działania według Twoich własnych zasad i ambitnych celów.
Chciałbym Wam z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i jeszcze raz szczęścia, a także tego, abyście się pogodzili z tymi, z którymi żeście się do tej pory pokłócili i nie odzywali. Natomiast w nowym nadchodzącym roku życzę Wam, żeby był lepszy niż poprzedni, żebyście jeszcze bardziej przesunęli swoje grani- granice w tym kierunku, którym chcecie, żebyście zrealizowali swoje wszystkie cele, a przynajmniej ich większość, no i żebyście byli jeszcze bardziej szczęśliwsi. Na razie.
Życzę Ci, żebyś te święta spędził w gronie osób prawdziwie Ci życzliwych. Natomiast w nadchodzącym roku i w każdym kolejnym, byś miał odwagę i mądrość podejmować tylko te decyzje, które będą Cię pchały w stronę prawdziwego spełnienia, a nie jedynie jakieś tam chwilowej, krótkotrwałej przyjemności.
Na zbliżające się święta Bożego Narodzenia życzę Tobie niezapomnianej i magicznej atmosfery, pod choinką znalezienia samych wymarzonych prezentów. Dla pań w szczególności rajstop, które nie puszczają oczek, a dla panów butów, których nie trzeba pastować. A w związku ze zbliżającym się dwa tysiące dziewiętnastym rokiem realizacji najskrytszych marzeń, powodzenia w życiu osobistym i zawodowym, podejmowania najlepszych możliwych życiowych decyzji, a także bycia szczęśliwym człowiekiem.